Nazywam się Marek Tomczak, jestem specjalistą z zakresu chirurgii. Przez kilkadziesiąt lat zajmowałem się chirurgią naczyniową. Jednocześnie jako drugie zajęcie, które mnie zawsze pasjonowało, to była medycyna estetyczna, którą zajmuję się od około 18 lat. W miarę upływu lat na naszej skórze pojawia się coraz więcej procesów starzenia. Na wygląd naszej skóry ma również wpływ sposób odżywiania, palenie papierosów. Zmiany, które pojawiają się na skórze twarzy, szyi, rąk, można podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to są tak zwane zmiany barwnikowe. To są różnego rodzaju piegi, przebarwienia, zmiany naczyniowe, telangiektazje, rumień. Druga grupa to są zmiany, które pokazują nam, jak nasza skóra traci elastyczność. Są to drobne zmarszczki, utracenie sprężystości skóry, poszerzone pory. Urządzeniem, które likwiduje w sposób znakomity te zmiany, jest aparat działający na zasadzie impulsów świetlnych VPL Ultra Plus. W dzisiejszym odcinku moja pracownica, asystentka pani Patrycja Matysko pokaże, jak działa i jak likwiduje się tego typu zmiany.
Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku chciałabym omówić temat fotoodmładzania oraz problemu z przebarwieniami skóry. Dzięki fotoodnowie mamy możliwość poprawienia tekstury i wyglądu skóry, wykorzystując terapię za pomocą światła. Czyli m.in. zwężanie porów, spłycenie zmarszczek oraz pobudzenie w naturalny sposób kolagenu, który tak naprawdę tracimy z wiekiem. Skóra po takim zabiegu jest rozjaśniona, rozświetlona i wypoczęta. W ostatnim okresie odnotowaliśmy dosyć duże zainteresowanie zabiegami nowej generacji, właśnie naszym urządzeniem VPL, dzięki którym można osiągnąć znaczne rezultaty w terapii skóry, choćby przy widocznych oznakach starzenia czy działaniu promieni słonecznych, ponieważ skóra, która jest wystawiona na działanie promieni słonecznych, a w szczególności światła UV, narażona jest na zmiany naskórka oraz skóry właściwej. Ogólny wygląd takiej skóry uszkodzonej poprzez właśnie działanie promieni UV związany jest z uszkodzeniem włókien kolagenu i elastyny. Kluczem do takiego skutecznego i bezpiecznego zabiegu Jest na pewno zrozumienie potrzeb klienta, ale co najważniejsze, określenie typu jego skóry i ustawienie odpowiednich parametrów właśnie na naszym urządzeniu VPL. Oczywiście z uwagi na różne czynniki fizjologiczne wyniki takiego zabiegu mogą być różne, no jak i różni są pacjenci. Dzięki fotoodnowie mamy możliwość poprawienia tekstury i wyglądu skóry, wykorzystując terapię za pomocą światła, czyli między innymi zwężanie porów, spłycenia zmarszczek oraz pobudzenie kolagenu w naturalny sposób, który tak naprawdę tracimy z wiekiem. Skóra po takim zabiegu staje się rozjaśniona, rozświetlona i wypoczęta. Mamy panią, która przyszła do nas na zabieg fotoodnowy. Będziemy dzisiaj podczas zabiegu pobudzać w naturalny sposób kolagen i elastynę, która tak naprawdę zostaje uszkodzona, włókna kolagenu i elastyny zostają uszkodzone poprzez działanie promieni UV. Jest okres po wakacjach, gdzie ta skóra, która została właśnie poddana zabiegom kąpieli słonecznych, jak najbardziej wskazane jest, żeby właśnie odbyć zabieg fotoodnowy, sprawić, że skóra na twarzy stanie się rozjaśniona, rozświetlona, w naturalny sposób po prostu odbudowana struktura wewnątrz skóry. Zabieg, który będę wykonywać u Pani na twarzy, wykonam urządzeniem VPL. Oczywiście parametry zostały indywidualnie ustawione na Panią. Wcześniej został oceniony typ skóry, więc przygotuję teraz Panią do zabiegu. Oczywiście zabieg fotoodnowy może odbyć każda kobieta w każdym wieku. Przed takim zabiegiem należy przyjść do nas bez makijażu. Ja skórę jeszcze odtłuszczam, nakładam żel, który bardzo świetnie przewodzi światło żółte, które właśnie pobudza w naturalny sposób kolagen. I wtedy wykonuje się taki zabieg. Na oczyszczoną skórę, odtłuszczoną nakładamy żel.
Następnie przystępujemy do zabiegu. Po wykonanym zabiegu ściągamy żel patyczkiem. Oczyszczamy skórę chusteczkami. Następnie po zabiegu może być, ale nie musi, skóra zaczerwieniona. Zaleceniem bardzo ważnym jest to, aby po takim zabiegu fotoodnowy pacjentka nie używała żadnych rzeczy perfumowanych, żadnych kosmetyków perfumowanych na twarz przez 24 godziny. Czyli zaraz po zabiegu przez 24 godziny twarz myjemy tylko letnią wodą. Nawet zalecane nie jest użycie mydła.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Na kolejny zapraszamy za miesiąc, w którym zajmiemy się procesem likwidacji bruzd nosowo-wargowych.